Dzisiaj mamy takie pudełko i będziemy wrzucać do nich brainroty. I teraz leci Chimpanzini Bananini. On tak wygląda i to jest jego dźwięk.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
I musimy połączyć go z drugim Chimpanzini Bananini, więc tutaj jest Bobrini Kokosini, ale on nie pasuje do tego. A tutaj, o patrzcie, drugi Bobrini Kokosini leci i uwaga, one się połączą i wyjdzie Chimpanzini Bananini. I tutaj na dole widzę, co będzie potem i to będzie Boneka Ambalabu, czyli taki brainrot z żabą. Tylko na początku muszę je połączyć i o, dobra, nie, tutaj mi wleciało.
Trippi troppi.
Czyli taki kotek z krewetki, który wleciał sobie na dół i on mi przerwał. O, o, to może być ciężkie. A jeżeli tutaj będzie pełno brainrotów, to my to przegrywamy. Bo musimy dojść na sam koniec do brr brr patapim, bo on jest na samym końcu. Tylko nie wiem, czy mi się to uda, więc muszę naprawdę mocno się skupić. I uwaga, teraz mamy, o, Boneka Ambalabu, czyli taka żaba i też ją tutaj złączę, żeby pom wyszedł.
Frigo camelo, buffo fardello.
Czyli taki wielbłąd w lodówce, to jest akurat śmieszne, ale czekajcie, ja już chyba nie połączę tych moich Chimpanzini Bananini, ale tutaj na dole on jest i błagam, zobaczcie!
Trippi troppi.
Chyba nie uda mi się tego zrobić, ale uwaga, teraz leci, o, kolejne i mam Bonekę Ambalabu! I widzowie, może uda mi się wygrać tą giereczkę, mam taką nadzieję. Dobra, to tutaj daję Bobrini Kokosini, teraz mamy, ej, Cappuccino Assassino tutaj na górze.
Capu capu cappuccino assassino.
I go połączę z tym na dole, więc uwaga, zrzucam go i błagam, pom, tak jest, mamy tutaj już kolejnego, więc dobrze. Tylko jak ja mam połączyć te dwa, nie mam pojęcia, widzowie. Ej, trochę go przesunąłem, ale nie aż tak bardzo. A teraz mam Boneka Ambalabu i tutaj w dół, tak jest! I zobaczcie, mamy...
Lirili larila.
Czyli taki wielki słoń w kaktusie i zobaczcie, jak on świetnie wygląda. I on jest tutaj po środku, czyli jestem w połowie, a potem będzie chyba taka krowa w Saturnie, czyli Lawaka Saturnita. Ale to dopiero za chwilę, więc uwaga, ja teraz dam sobie w tym miejscu może, o proszę, kolejnego i tak, widzieliście jaka akcja? Pozbyłem się tego Chimpanzini Bananini, bardzo dobrze, dobra, a teraz tutaj odrzucam kolejnego Bobrita i teraz on jest znowu Chimpanzini Bananini, ale połączam je i błagam. I tak dwie Boneki Ambalabu i mamy Frigo Camelo, Bufo Fardello. I muszę się na maksa skupić, żeby oczywiście grać jak najlepiej w to. I teraz mamy, o, Cappuccino Assassino, dajmy go tutaj, połączmy te dwa cappuccina i teraz, o nie, Burbilori Luri Lori zablokował mi Trulimera Trulicina na dole. O, o, muszę się skupić, więc uwaga, muszę wygrać tą giereczkę i chcę naprawdę mieć Lirili Larila, więc muszę teraz grać najbezpieczniej na świecie. I tu mamy, o, kolejną Trulimero Trulicina, ale już nic chyba nie uda mi się dać tutaj. O, teraz mamy kolejnego Chimpanzini Bananini, o, dwie Boneki Ambalabu, które mi się złączyły, ale nic już tutaj więcej nie mam. O, o, coś mi się wydaje, że mogę przegrać tą giereczkę, bo już bardzo źle zagrałem, o nie. Ja już naprawdę jestem na samej górze prawie, ale spokojnie, może uda mi się wyjść. Tutaj łączę to wszystko i wow, mamy tutaj kolejnego i tak, zobaczcie, mam Lawaka Saturno Saturnita i nawet mi się Chimpanzini Bananini tutaj zebrał. Ej, to ja to wygram. I to jest jej dźwięk tej krowy.
La vacca Saturno Saturnita.
I ona jest bardzo śmieszna. Teraz mamy, o, Cappuccino Assassino, proszę, i mamy kolejne Chimpanzini Bananini, a jak normalnie uda mi się tą tutaj zdobyć, to nie wiem, co zrobię, chyba się popłaczę ze śmiechu, ale dobra, nie udało mi się.
Trippi troppi.
Teraz mamy, o nie, kolejne, to już są ciężkie przemiany, widzowie, ale postaram się, uwaga, o nie, czemu ja dałem Cappuccino Assassino w tym miejscu, źle popatrzyłem, o, ale wiecie co, ja mogę troszeczkę oszukać i tutaj piszę shake, ej, czyli potrzęsę całym ekranem i wtedy mi się wymieszają, ej, dobra, zrobię to, więc uwaga, klikam shake i miałem tego nie używać, a zobaczcie, ej, to normalnie się trzepie bardzo dobrze, tylko nie, i tak mam tutaj tą Trulimero Trulicinę, a dobra, muszę dać tutaj tego Chimpanzini Bananini i chwileczkę, czy ja teraz tutaj na górze nie widzę mojej koszuleczki z Luczek Shopu? Czy ja mogę nią ruszać? Czekajcie, tak, zobaczcie, w prawo i w lewo, mogę ją zaraz tutaj zrzucić i ona leci teraz na tą tutaj małpę w bananie i a, jak ona śmiesznie wygląda, widzicie to? Nie no, ale wy też możecie wejść na luczek shop kropka p l, bo są tam najlepsze rzeczy, takie jak poduszki, skarpeteczki mięciutkie, które tutaj dam tej Bobrini Kokosini, patrzcie, jak ona ładnie wygląda i wam też je polecam, a tutaj uwaga, o, łączę tutaj kolejne i pum, ty, dobra, jestem już naprawdę bardzo bezpieczny, albo nie, no ja nie wierzę, źle pomyślałem, ale dobra, spokojnie, bo Boneki Ambalabu, o, mam Lirili Larile, czyli bardzo dobrze, a ja chcę mieć kolejną przemianę, widzowie, jak to zrobić? Muszę Lawakkę Saturnita połączyć, co jest bardzo ciężkie i nie wiem, czy mi się uda, bo naprawdę już w, chyba w to przegram, bo normalnie nie umiem chyba to łączyć, ale dobra, może coś się uda jednak z tego zrobić. O, patrzcie! Frigo Camelo Bufo Fardello tutaj prawie się połączył i byłoby już zetknięcie, ale jednak się nie udało, więc hmm, dobra, o, Cappuccino Assassino, dajmy tutaj, o i pum, mamy dwie Lirili Larile, ale jednak trzeba więcej, widzowie, więc muszę się skupić i naprawdę na maksa tutaj ogarnąć i już jestem bardzo wysoko, więc mogę to przegrać, ale nie, ja się nie dam, widzowie. O, tutaj mamy Chimpanzini Bananini, tak, udało się i błagam, te Lirili Larila muszą się, widzowie, połączyć, a to jest tak blisko, jednak daleko. Ej, już prawie, zobaczcie tutaj, jak ja mam to połączyć. Dobra, Chimpanzini Bananini, no weź się posuń, dlaczego on jest taki wielki? Chwileczkę, tak połączył się i chwilę, ale zamieszanie. Teraz łączę te dwa Chimpanzini Bananini, kolejne Boneka Ambalabu, o, Frigo Camelo Bufo Fardello, ale jest blisko, proszę państwa, chyba zaraz normalnie się połączą, tylko muszę się mega skupić. Patrzcie, już mam trzy te Lirili Larila, zaraz one muszą być, no nie ma innej opcji w ogóle, więc uwaga, o, Chimpanzini Bananini, tak, bierz go, nie, prawie się udało, dobra, chwileczkę. Ja myślałem, widzowie, że mi się uda, a to jednak jest mega ciężkie i zobaczcie, już jestem na górze, dobra, o, patrzcie, teraz na pewno coś się zrobi, bo zobaczcie, dam tutaj tą żabę i pom, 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 tak, mam dwie lawaki Saturno Saturnita, ale ten Cappuccino Assassino to przeszkadza, więc chwileczkę, dobra, dam Trulimero Trulicinę, o, może się tutaj coś zrobi, za chwilę mogę to wygrać, widzowie, więc się skupcie i patrzcie, prawie się dotknęły. I ja mam pomysł, co zrobię, tylko muszę mieć tutaj Cappuccino Assassino, bo on naprawdę mi pomoże i spróbuję go wrzucić tutaj pomiędzy, więc uwaga, zrzucam i o nie, nie dotknęły się i nie połączyły. To może być naprawdę ciężkie, ale dobra, spróbuję się, widzowie, nie załamywać i grać dalej. Uwaga, klikam, o, o, ale normalnie słabo. Teraz to naprawdę nie wiem, czy nam się uda, ale dobra, może się uda. O nie, zobaczcie, już jest naprawdę bardzo blisko i pom, jednak się połączyły, mamy już trzy. I wiecie co, dam teraz szejka, żeby to się ekran cały potrząsł. Więc uwaga, zaczynam to trząść, tak jest, brainroty, połączcie się. O, o. To chyba nie zadziałało, a tutaj mamy jakiś młotek, ej, kliknę to. I co się teraz stanie? Ej, mogę kliknąć w jeden przedmiot. Ej, mogę go chyba wyrzucić, czekajcie. To ja może usunę tego Bobrini Kokosini, uwaga, kliknę go i pom, nie ma go i tak, mam tutaj.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
I bardzo dobrze, ahaha, już patrzcie, udało mi się to połączyć. I to się, widzowie, bardzo dobrze składa. A następnie tutaj na dole pisze, że będzie tralalero, tralala, potem bombardino, krokodilo i na końcu ten brr brr patapim i wygram to. Więc klikam to i dobra, teraz naprawdę to wygram. Uwaga, muszę się normalnie skupić na maksa, widzowie. Teraz te Bufo Fardello się połączą i o, jest bardzo blisko i tak, zobaczcie, o nie. Za chwilę chyba to, widzowie, mogę wygrać, tylko tutaj Luczek musi się skupić, więc uwaga, brainrociki, lecimy do samego końca. O, dobra, tutaj lecimy kolejne połączenie. I wiecie co, jest bardzo ciężko, zobaczcie, tutaj mam rzeczy normalnie, ale dobra, coś tam się łączy, tylko tutaj, o nie, mamy znowu Cappuccino Assassina, tu jakieś Trulimere, Truliciny, ale dobra, może damy radę. Uwaga, łączę to i dobra, dobra, prawie się Lirillarina zetknęły i tak, prawie lawaka, law Saturno Saturnita. Już jest bardzo blisko, muszę tylko wylosować teraz dobrego brainrota, czyli Cappuccino Assassino, tylko o, boję się, że teraz będę mógł przegrać i o nie, dobra, to było naprawdę ryzykowne, bo prawie bym to przegrał, ale potrząsę ekranem, kliknę potrząść i popatrzcie, on się, no tak i mi się połączyło, zobaczcie, mam teraz... Prawie wygram tą giereczkę, zostały tylko dwie przemiany, czyli Krokodilo, Bombardilo i brr brr patapim. Ale dobra, ja się teraz skupiam na maksa, widzowie, tak jest. Najgorsze rzeczy są tutaj na końcu, bo już i się ich nie pozbędę, ale ja tutaj poradzę sobie chyba, tak mi się wydaje, o o. Dobra, już naprawdę, to jest akurat jedna z cięższych rzeczy, bo nie mam nawet jak tego łączyć teraz, już nic nie wyjdzie mi normalnie, żeby tak szybko połączyć to. Więc chyba zacznę grać tak, jak po prostu umiem i nie wiem, czy przejdę tą giereczkę. Zacznę po prostu starać się na maksa i tutaj, o, Trulimero Trulicina tutaj z boku, dobra, to mi się akurat udało. Co tutaj mamy dalej? O, Trulimero Trulicina, teraz Boneka Ambalabu, a nie, to jest tutaj to. I uwaga, co teraz mi wyjdzie? O, dobra, dwa Bufo Fardello, Bufo Carmello. Tutaj to łączę wszystko i teraz błagam, dobra, muszę się skupić, ale nie wiem, czy mi się uda. Dobra, zaczynam klikać i błagam, chcę mieć chociaż jakiegoś lepszego jeszcze jednego brainrocika. I możecie dać znać, czy wy w ogóle graliście w tą giereczkę i czy ją macie i wow, dobra, tu mi się dużo już połączyło. Tylko i tak tutaj gdzieś mi zawadzają te inne brainrociki, które się schowały. Ale dobra, spróbuję w takim razie dobrze to zagrać. I wiecie co, chyba teraz tutaj, o, spróbuję go zdjąć i nie, chyba prawie bym przegrał, widzieliście to? To był jakiś fart gry, ale dobra, daję to to. I chyba kliknę teraz, żeby coś rozbić młotkiem i będę chyba sobie pomagał. Na przykład teraz zniszczę tego szympansini bananini. Aha, i cała mapa się przeniosła, ale jeszcze kliknę ten młotek i teraz usunę tą bonekę Ambalabu. Pum, lecisz, okej, robi się mniej miejsca, jeszcze raz kliknę w ten młotek i usunę tutaj, czyli pum, tutaj, czyli tą lirili larile, bo musiałem. I już to wygląda trochę lepiej, ale nie, więcej już nie mogę. O, o, myślałem, że to coś da, widzowie, no nie, chyba teraz mi się nie uda, a jednak może. Mam już tysiąc czterysta punktów na górze tutaj, więc bardzo dobrze. I uwaga, Łączę to i prawie, prawie, prawie już się udało. I zaczynam to klikać jeszcze szybciej, błagam, tak, Bonekia Balabu, weźcie się tutaj, złączcie wszystkie normalnie i chwileczkę, chyba już mi się nie uda, bo za chwileczkę to chyba przegram, albo i nie. Już jest naprawdę bardzo mocno i zobaczcie, teraz się te bufo fardello teraz złączą i pom, pom, pom. Prawie normalnie to wygram, widzowie, jeszcze jest nadzieja, to jest ostatnia szansa na to, żebym to wygrał w dobrym sposób. I uwaga, teraz klikam, o tutaj w ten sposób, teraz tutaj i jest naprawdę tutaj mocno i zobaczcie, czy teraz coś się zrobi. Pom, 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 tak jest, mamy dwa udin din dun, więc jest naprawdę dobrze, ale chwileczkę, nie, no ja już chyba nic tutaj nie dam rady, bo tutaj ta gra normalnie się buguje i chwilę, chyba że zacznę klikać i może mi się uda, ale nie, przegrałem, to o oh.